W małym miasteczku na strychu starego domu mieszkał kotek o imieniu Lume. Nie był zwykłym kotkiem. Miał futerko srebrne jak blask księżyca i oczy, które świeciły delikatnym światłem w ciemności. Lume miał jedno marzenie – zobaczyć świat z góry, razem z księżycem, który co noc spoglądał na ziemię. Każdej nocy siedział na dachu i szeptał: Księżycu, zabierz mnie ze sobą w podróż. I pewnej nocy księżyc odpowiedział. Z nieba spłynęła jasna smuga światła, która otuliła kotka. Lume poczuł, jak unosi się coraz wyżej, aż znalazł się obok swojego srebrzystego przyjaciela. Chodź, powiedział księżyc. Pokażę ci świat takim, jakiego jeszcze nie widziałeś. Wędrowali razem przez nocne niebo. Lume zobaczył góry, które wyglądały jak senne olbrzymy, rzeki połyskujące jak srebrne wstążki i miasta pełne świateł migoczących jak gwiazdy. W pewnym momencie księżyc zatrzymał się nad małą wioską. W jednym z domów chłopiec płakał, bo zgubił swoją ulubioną zabawkę. Lume zeskoczył na ziemię i wskoczył do pokoju przez okno. Po chwili znalazł misia pod łóżkiem i przyniósł go chłopcu. Miał? Zamruczał cicho. Chłopiec otarł łzy i zasnął spokojnie, tuląc misia. Potem kotek odwiedził inne miejsce. Ogród, w którym dziewczynka bała się ciemności. Lume usiadł przy niej, a jego srebrne futerko rozświetliło cały kąt. Dziewczynka uśmiechnęła się, poczuła się bezpiecznie i szybko zasnęła. Widzisz? Powiedział księżyc. Czasem wystarczy małe światło, by przegnać wielki strach. Kiedy noc dobiegała końca, księżyc zaprowadził Lumę z powrotem na dach domu. Dziękuję, powiedział kotek. Teraz wiem, że mogę być dla innych jak ty, światłem w ciemności. I od tej pory Lume każdej nocy wędrował po miasteczku, przynosząc dzieciom spokojne sny i poczucie bezpieczeństwa. A kiedy ktoś spojrzał przez okno i zobaczył małego kotka świecącego blaskiem księżyca, wiedział, że to ich własny strażnik snów.